Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, Pozwólcie ukochać się Bogu, przedstawia Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Księga trzecia, odcinek 25. Czyta Iwonna Teresa. Rozdział 37. O szczerym i całkowitym wyrzeczeniu się siebie dla osiągnięcia wolności serca. Chrystus. Synu, opuść siebie, a znajdziesz mnie. Niczego nie wybieraj, nie miej żadnej własności, a zawsze na tym zyskasz. Udzielę ci bowiem jeszcze obfitszej łaski, skoro tylko wyrzekniesz się siebie i nie cofniesz ofiary. Uczeń. Panie, ile razy i w czym mam się siebie wyrzekać? Chrystus. Zawsze i w każdej godzinie, tak w małych, jak i wielkich rzeczach. Chcę, abyś się ogołocił ze wszystkiego. Jakże mógłbyś być moim, a ja twoim, gdybyś wewnętrznie i zewnętrznie nie pełnił całkowicie mojej woli? Im prędzej to uczynisz, tym lepiej dla ciebie. Im zupełniej i szczerzej, tym więcej mi się spodobasz i zyskasz. Niektórzy wyrzekają się siebie, lecz z pewnym zastrzeżeniem. Nie złożyli w Bogu całej nadziei, dlatego starają się sami sobie zaradzić. Inni znowu zrazu oddają mi wszystko, lecz potem, ulegając pokusie, odbierają ofiarę. Dlatego w cnocie nie postępują. Nie dojdą oni do prawdziwej swobody czystego serca i do łaski radosnej poufałości ze mną, dopóki całkowicie nie wyrzekną się siebie i nie złożą codziennej, całopalnej ofiary z siebie. Bez niej nie może zaistnieć ani się ostać trwałe zjednoczenie ze mną. Mówiłem ci tylekroć i powtarzam jeszcze. Opuść siebie, wyrzeknij się siebie, a zdobędziesz wielki pokój wewnętrzny. Daj wszystko za wszystko, niczego się nie domagaj, o nic nie upominaj, trwając we mnie szczerze i niewzruszenie, posiędziesz mnie. Będziesz miał serce wolne i ciemności cię nie ogarną.
Staraj się usilnie, módl się o to i pragnij, abyś ogołocony i obnażony ze wszystkiego mógł iść za obnażonym Chrystusem, abyś mógł sobie umrzeć, a żyć wiecznie dla mnie. Wtedy ustaną wszystkie próżne marzenia, zbyteczne niepokoje i daremne troski. Wówczas zniknie zbytnia bojaźń i obumrze niepożądana miłość. Rozdział 38. O należytym ładzie w rzeczach zewnętrznych i uciekaniu się do Boga w niebezpieczeństwie. Chrystus, Synu, musisz usilnie się starać, abyś wszędzie, w każdej czynności i zajęciu zewnętrznym był wewnętrznie wolny i panem siebie, abyś panował nad wszystkimi rzeczami, a nie one nad tobą. Masz być panem i rządcą swych czynów, a nie ich sługą lub najemnikiem. Bądź podobny raczej do wyzwolonego i prawdziwego Hebrajczyka, który dostąpił dziedzictwa i wolności dzieci Bożych. Tacy bowiem wznoszą się ponad rzeczy doczesne, a zatapiają się w wiecznych. Niechętnie spoglądają na to, co przemija, bo wzrok ich wpatrzony jest w niebo. Nie pociągają ich na tyle rzeczy doczesne, aby mieli do nich przylgnąć. Raczej oni je kierują do należytej służby pańskiej, według zamierzeń Bożych i postanowienia Najwyższego Stwórcy, który swe dzieło stworzył doskonałe, bez żadnego nieładu. Jeżeli w żadnym zdarzeniu nie poprzestajesz na zewnętrznych pozorach, ani nie zatrzymujesz się na tym, coś usłyszał lub widział oczami ciała, lecz w każdej sprawie na wzór Mojżesza wchodzisz zaraz do przybytku Pana, aby się go poradzić, usłyszysz nieraz Bożą odpowiedź i wyjdziesz pouczony o wielu rzeczach teraźniejszych i przyszłych. Mojżesz bowiem zawsze, w każdej wątpliwości i zawiłej sprawie zwracał się do Arki i w modlitwie szukał pomocy przeciwko niebezpieczeństwom i ludzkiej niegodziwości. Tak i ty powinieneś wejść w najgłębsze tajniki swego serca, błagając usilnie boskiego wspomożenia. Czytamy przecież, iż Jozue i synowie Izraela dali się podejść Gabaonitom dlatego, że się wyrocznie Pana nie pytali. Zbyt łatwowierni pozwolili się oszukać przez nich fałszywymi słowami i udaną pobożnością.
Rozdział 39. Człowiek nie powinien być popędliwy w swych sprawach. Chrystus. Synu, powierzaj mi zawsze swoje sprawy, a ja w swym czasie dobrze je ułożę. Czekaj na moje zrządzenia, a zobaczysz, że odniesiesz stąd korzyść. Uczeń. Panie, chętnie wszystko Ci poruczam, gdyż moje przemyśliwanie na wiele się nie przyda. Niech nie zaprzątam sobie serca przyszłymi wydarzeniami, ale gotuję się bez wahania na wypełnienie Twej woli. Chrystus. Synu, często człowiek zajmuje się bardzo jakąś upragnioną sprawą, jednakże, gdy ją osiągnie, zaczyna inaczej sądzić. Upodobania ludzkie nie są stałe i raczej przerzucają się nagle z jednego przedmiotu na drugi. Nie jest to więc rzecz błaha wyrzekać się siebie nawet w najdrobniejszych rzeczach. Prawdziwy postęp to zaparcie się samego siebie. Człowiek umartwiony jest bardzo swobodny i bezpieczny. Odwieczny wróg ludzi, przeciwnik wszystkiego, co dobre, nie przestaje kusić dniem i nocą, obmyśla podstępnie i niebezpieczne zasadzki i czatuje, by w nie usidlić nieostrożnego. Czuwajcie i módlcie się, mówi Pan, abyście nie ulegli pokusie. Rozdział 40. Człowiek sam z siebie nie ma nic dobrego i z niczego chełpić się nie może. Uczeń. Panie, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? I czymże syn człowieczy, że się nim zajmujesz? Czym sobie człowiek zasłużył, abyś mu udzielał łaski? Jakże się mogę uskarżać, jeżeli mnie opuszczasz albo się żalić, gdy nie spełniasz tego, o co proszę? W rzeczywistości mogę tylko jedno mówić i myśleć. Panie, jestem niczym, nic nie mogę i sam z siebie nie mam nic dobrego. Czuję we wszystkim moją słabość i nicość i do nicości zawsze zdążę. Jeżeli Ty mnie nie wspomagasz i nie umacniasz wewnętrznie, wpadam od razu w oziębłość i opieszałość.
Ale Ty, Panie, zawsze jesteś ten sam i na wieki trwasz niezmiernie dobry, sprawiedliwy i święty. Czynisz wszystko dobrze, sprawiedliwie i święcie i wszystkim rozporządzasz z mądrością. A ja, będąc więcej skłonny do upadku niż postępu, nie pozostaję nigdy w tym samym stanie, w mej duszy siedemkroć zmieniają się nastroje. Wszakże, skoro Ci się spodoba wyciągnąć ku mnie wspierającą rękę, prędko dzieje się lepiej. Ty sam, bez ludzkiej pomocy możesz mnie wesprzeć i tak mocno utwierdzić, że nie będę tak skrajnie zmienny, lecz serce me ku Tobie zwrócone, w Tobie pokój odnajdzie. Gdybym przeto umiał się wyzbyć wszelkiej ludzkiej pociechy, czy to dla zdobycia pobożności, czy też z potrzeby, która mnie nagli do szukania Ciebie, bo nie ma człowieka, co by mnie pocieszył. Wtedy słusznie mógłbym się spodziewać wszystkiego z Twej łaski i radować się darem nowej pociechy. Dzięki niech będą Tobie, od którego wszystko pochodzi, cokolwiek mi się zdarza dobrego. Jestem człowiekiem niestałym i słabym, marnością i niczym wobec Ciebie. Z czego zatem mogę się chlubić, albo dlaczego pożądam rozgłosu? Chyba z tego, że jestem niczym, a to byłoby już skrajną próżnością. Zaiste, próżna chwała jest zgubną chorobą i największą marnością, bo odciąga od prawdziwej chwały i pozbawia łaski niebieskiej. Gdy człowiek podoba się sobie, nie podoba się Tobie. Gdy się ubiega za pochwałą ludzką, traci prawdziwe cnoty. Prawdziwą chwałą i świętym weselem jest chlubić się z Ciebie, nie z siebie, weselić się z Twego imienia, a nie z własnej cnoty. Nie cieszyć się żadnym stworzeniem, chyba ze względu na Ciebie. Niech będzie pochwalone imię Twoje, nie moje. Niech będą wielbione sprawy Twoje, nie moje. Niech imię Twoje będzie błogosławione, a ja niech nie mam żadnej chwały ludzkiej. Tyś sam moją chwałą i weselem serca mojego. W Tobie dzień cały będę się chlubić i radować, a z siebie samego nie będę się przechwalał, chyba że z moich słabości.
Niechaj inni, na wzór Żydów, szukają tej chwały, której ludzie wzajemnie sobie udzielają. Ja zaś tej tylko pragnąć i szukać będę, co pochodzi od samego Boga. Wszelka bowiem ludzka chwała, wszelka cześć doczesna i wielkość światowa jest marnością i głupstwem w porównaniu z Twoją wieczną chwałą. O prawdo moja i moje miłosierdzie, Boże mój, Trójco przebłogosławiona, Tobie jednemu cześć, uwielbienie, moc i chwała przez nieskończone wieki wieków. Amen. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.